Na rynku złota działo się bardzo wiele, ale teraz ten rynek uspokoił się. Co będzie się działo wkrótce z cenami złota? O tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, wicedyrektorem działu analiz w XTB. Dzień dobry, Michał, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Ostatnie 4 tygodnie wydają się takie dość wyjątkowe, bo jednak spokojne po tym, co się działo miesiąc temu, czy kilka miesięcy, no ponad miesiąc temu, czy kilka miesięcy temu. Dlaczego jest tak spokojnie?
Tak, w przypadku złota październik był naprawdę bardzo zmienny. Na początku silne wzrosty, później spadki, no i w zasadzie konsolidacja od tamtego momentu. Złoto czeka tak naprawdę na dalsze jakieś bardzo istotne informacje, które mogłyby doprowadzić do ruchu w jedną lub w drugą stronę. Ale bilans ryzyk tak naprawdę, jeżeli sobie popatrzymy na to, co może się zdarzyć, co ewentualnie jest ryzykiem dla inwestorów, no to jednak ten bilans wskazuje na to, że złoto ma duże szanse na to, żeby powrócić do dalszych wzrostów. No i w przyszłym roku oczywiście będzie tutaj potencjał do tego, żeby spróbować znaleźć się wyżej, na wyższych poziomach w okolicach 5000 dolarów za jedną uncję. Mamy kilka czynników. Przede wszystkim to, że oczywiście w tym roku obniżał stopy procentowe, ale jeżeli chodzi o oczekiwania na przyszły rok, no to one były dosyć ograniczone, ale może się okazać, że sytuacja gospodarcza w Stanach Zjednoczonych wcale nie jest taka dobra. Druga rzecz to oczywiście wybór nowego szefa ze strony Rezerwy Federalnej, więc w tym momencie takim liderem, jeżeli chodzi o wyścig na miejsce nowego prezesa Fed, jest Kevin Hassett, czyli bliski współpracownik Donalda Trumpa. No i jest on zwolennikiem niskich stóp procentowych, wskazując na to, że stopy procentowe mają jeszcze bardzo, bardzo dużą przestrzeń do tego, żeby jednak żeby były jednak obniżone. Nawet w sytuacji, w której cel inflacyjny w Stanach Zjednoczonych cały czas nie jest osiągnięty. Mamy sytuację w Polsce, że jednak ta inflacja już jest w celu, a nawet lekko poniżej, natomiast w przypadku Stanów Zjednoczonych ta inflacja pozostaje cały czas powyżej, więc w momencie, kiedy mamy podwyższoną inflację cały czas, mamy nieco gorszą sytuację na rynku pracy, ale jednak wskazanie tego, że stopy procentowe będą spadały, no to tu oczywiście gdzieś szukamy możliwości zabezpieczenia się przed tymi wszystkimi Ryzykami. Takim sposobem będzie złoto. Banki centralne w tym roku w dalszym ciągu kupowały złoto.
NBP zbliżył się bardzo do swojego celu, żeby mieć 30% rezerw w złocie. No, należy do tych banków centralnych, które robią rekordowe zakupy złota.
Tak, jest tutaj coraz bliżej, natomiast no, NBP najprawdopodobniej dalej będzie kupował złoto, choć nie w takim tempie jak dotychczas, ale ogólnie banki centralne no jednak jeżeli chodzi o zwiększanie swoich rezerw, to będą chciały w dalszym ciągu je dywersyfikować, odchodzić nieco od amerykańskiego dolara właśnie ze względu na te wszystkie ryzyka związane z rezerwą federalną czy niepewnością amerykańskiej gospodarki, więc banki centralne pozostaną jedną z ważniejszych grup kupujących na 2026 rok, więc widzę tu przestrzeń do dalszych wzrostów. W tym momencie oczywiście pozostajemy w takiej niepewności. To samo widać również na rynku akcyjnym, choć jeżeli chodzi o amerykańskie indeksy, no to cały czas pozostajemy blisko historycznych szczytów. Też dolar amerykański miał swoje 5 minut w ostatnich tygodniach, ale ostatecznie powrócił do spadków, więc myślę, że jest to raczej prędzej czy później, kiedy złoto powinno powrócić do wzrostów. Jaka sytuacja mogłaby oczywiście zaszkodzić złotu? To jest brak jakichś większych ryzyk na rynku. No, musielibyśmy mieć zakończenie wojny na Ukrainie, musielibyśmy mieć jakiś taki większy pokój pomiędzy Chinami oraz Stanami Zjednoczonymi z brakiem ryzyka związanego z Tajwanem. Mielibyśmy mieć powrót do podwyżek stóp procentowych, przede wszystkim ze strony rezerwy federalnej, bo inne banki, powiedzmy się, w mniejszym stopniu liczą, liczy się dla złota przede wszystkim Fed, a taka sytuacja jest mało prawdopodobna, więc tak jak mówiłem wcześniej, ten bilans ryzyk raczej no, daje dosyć dużą przestrzeń do tego, żeby złoto powróciło do wzrostów.
Czyli status złota jako bezpiecznej przystani jest twoim zdaniem nie jest zagrożony. Nawet jak ta korekta ponad $200 na uncji po ustanowieniu ostatniego rekordu nie destabilizuje tego poczucia wśród inwestorów. To jest właśnie najbardziej bezpieczna z wszystkich przystani.
Ten wzrost i w zasadzie to, co obserwowaliśmy w ostatnich tygodniach, to raczej jest takim potwierdzeniem tego, że złoto taką bezpieczną przystanią jest i oczywiście korekty się zdarzają i te korekty będą coraz większe wraz z tym, gdzie znajdujemy się w cenie złota. Nie można wykluczyć tego, że na przestrzeni 10 czy 20 lat te korekty zwiększą się z kilkuset dolarów do kilku tysięcy dolarów. I oczywiście w zależności od tego, gdzie to złoto za 10 czy 20 lat będzie się znajdowało. Więc oczywiście te korekty oczywiście są w tym momencie no jednak zdecydowanie większe, ale to, że mamy w tym roku wzrost na poziomie 60%, jest ewidentnym przykładem, że złoto było tym preferowanym aktywem przez inwestorów, ale nie aktywem, które zyskuje ze względu na jakieś wartości spekulacyjne, tylko właśnie ze względu na wartości bezpieczeństwa. I taka dewiza najprawdopodobniej będzie miała miejsce również w roku przyszłym. Dopiero tak naprawdę, jeżeli pojawiłaby się przestrzeń do podwyżek stóp procentowych, ryzyko kompletnie zostałoby wyeliminowane. Wtedy oczywiście złoto ma przestrzeń do spadku, ale będzie bezpiecznym aktywem tak naprawdę w dalszej historii, bo oczywiście złoto należy kupować po to, aby właśnie mieć jakąś gwarancję tego, że nasze środki utrzymają wartość i oczywiście niwelować zmienność portfela inwestycyjnego. Oczywiście, jeżeli popatrzymy sobie na ten ostatni rok, no to złoto powiedzmy zwiększa tą naszą zmienność portfela, ale historycznie złoto było właśnie takim zabezpieczeniem w stosunku na przykład do portfela akcyjnego.
Tak jak wspomniałeś, od początku roku złoto zdrożało o 60%, no ale srebro aż o ponad 110%. Czy srebro mogłoby zyskać status bezpiecznej przystani? Chyba nie, ale ciekaw jestem, co sądzisz.
Srebro jest w zasadzie bezpieczną przystanią, ale dla nieco innej grupy inwestorów niż ma to miejsce w przypadku złota. Srebro jest kupowane raczej przez mniejszych inwestorów albo nieco przez bardziej spekulacyjnych inwestorów szukających wyższych stóp zwrotu, tak jak ma to miejsce teraz, prawda, czyli w trakcie hossy na rynku metali szlachetnych. No jednak srebro daje nieco więcej zarobić, co też wynika z tego, że po prostu jest tańsze i nieco łatwiej uzyskać tą wyższą stopę zwrotu niż jest to w przypadku złota. Natomiast to, że srebro zyskuje zdecydowanie mocniej, no jest też związane z samą sytuacją fundamentalną, ponieważ w przypadku srebra mamy chroniczny deficyt na tym rynku od kilku lat, a dodatkowo pojawiły się pewne problemy związane z podażą miedzi. Miedź jest bardzo często jakby wydobywana wraz ze srebrem, więc problemy podażowe, problemy w kopalniach miedzi powodują, że mogą tutaj mieć również Mogą mieć miejsce problemy w kopalniach, w wydobywaniu srebra, więc no to, że nie mamy tego srebra na rynku, powoduje, że inwestorzy kupują go coraz więcej. Widzimy taki efekt w przypadku funduszy ETF. Fundusze ETF no, są bardzo aktywne w tym momencie na rynku i zwiększają swoją alokację w srebrze, więc stąd mamy te wyższe stopy zwrotu, ale oczywiście też trzeba pamiętać o tym, że to, że srebro zyskuje w tym momencie więcej, może też oznaczać, że w przypadku korekty będzie również tracić więcej, niż ma to miejsce w przypadku złota.
To podsumowując, jaki jest Twój bazowy scenariusz na rok 2026, jeżeli chodzi o cenę złota? Czego byś się spodziewał?
Myślę, że rynek, cena złota ma szansę na to, żeby kontynuować wzrost. Oczywiście taki scenariusz bardzo konserwatywny zakłada wzrost od 4600 do 4800 dolarów. Myślę, że powinniśmy tu być nieco bardziej optymistyczni i patrzeć w kierunku 5000 dolarów. Natomiast jeżeli zmieniłaby się sytuacja gospodarcza, finansowa na świecie, no to oczywiście wtedy możemy szukać zdecydowanie innych prognoz. Na razie póki co ten scenariusz pozostaje wzrostowy.
O tym, co się dzieje z ceną złota, rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, wicedyrektorem działu analiz w XTB. Dzięki za rozmowę. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję również.